Cześć. Brrr, prawdopodobieństwo. Rzucono 4 razy symetryczną sześcienną kostką do gry. Oblicz prawdopodobieństwo, że suma wyrzuconych oczek jest mniejsza od 23. Zacznijmy od wypisania sobie omegi, czyli od całego zbioru wszystkich naszych możliwości. Rzucamy kostką pierwszą, kostką drugą, kostką trzecią, kostką czwartą i mamy możliwości 1, takie, że kostka 1, kostka 2, kostka 3 i kostka 4 jest równa od 1 do 6, czyli na każdej kostce może wypaść 1, 2, 3, 4, 5, 6. No to moc zbioru omegi to jest 6, czyli ilość tych możliwości do ilości kostek podniesiona. Czyli 6 do potęgi czwartej, co nam daje 1296. Tyle jest wszystkich możliwości, czyli na przykład wypadnie 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 3 i tak dalej, i tak dalej. Tych możliwości mamy aż 1296. W zadaniu chodzi o to, żeby znaleźć zdarzenie polegające na tym, że suma wyrzuconych oczek jest mniejsza od 23. No dobra, ale gdybyśmy chcieli zacząć to wypisywać, to byśmy się zarąbali w tym wszystkim. Po prostu to byśmy całą maturę pisali i jeszcze by nam czasu nie starczyło. Więc najlepiej zrobić sobie A', takie zdarzenie przeciwne. Czyli zdarzenie, które będzie polegało na tym, że suma wyrzuconych oczek jest większa niż 22. Czyli będzie równa albo 23, albo będzie równa 24. Możliwości, żeby była suma równa 24, to jest tylko jedna. Musiałyby być same szóstki. 6, 6, 6 i 6. Bo jak ja wszystkie te szóstki do siebie dodam, to mi wyjdzie 24. Możliwości, kiedy suma będzie równa 23, jest 4. Mianowicie na pierwszym miejscu wypadnie piątka, na drugim szóstka, na szóstka i szóstka. Suma tych wszystkich oczek daje 23. Teraz piątka wypadnie jako druga, a znowu same szóstki. I znowu suma to 23. Teraz ta piątka znowu przeskoczy sobie na trzecie miejsce. I znowu suma to 23. I ostatnia możliwość to 6, 6, 6 i ostatnia piątka. I znowu suma jest równa 23. Czyli tych, które nam sprzyjają, czyli są albo równe 23 sumy, albo równa 24, sprzyja nam takich zdarzeń 5.
Czyli prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego, zdarzenia A, to jest 5 do 1296, bo to jest wszystkie te, które sprzyjają do wszystkich możliwości. A jak obliczyć teraz prawdopodobieństwo zdarzenia A? To będzie 1 minus zdarzenie przeciwne. Taki jest wzór. Czyli prawdopodobieństwo tego, że wypadnie nam mniej niż 23, to jest 1 minus 5 1296. Czyli to będzie 1291 1296. Takie jest prawdopodobieństwo. Czyli zwróćcie uwagę, jakbyśmy chcieli wypisywać te wszystkie możliwości, to ich by było 1291 i na pewno w którymś momencie byśmy się pomylili, bo tego jest tak strasznie dużo. Czyli prawdopodobieństwo naszego szukanego zdarzenia to 1291 1296. Do usłyszenia.